Trochę nie mogę się pozbierać, tak <laughs> słuchając pana premiera Millera, jego takiej zapiekłość jakoś antyukraińską. Nie rozumiem tego.
Jaką Ukrainę? Ja rozumiem.
Jak się chce kogoś uderzyć, to się zawsze kij znajdzie. Więc pan premier mówi teraz o aferach korupcyjnych.
Czyli Unia Europejska przyjęła po raz kolejny logikę. Najpierw pieniądze, a potem zobaczymy. Tym, że problem potem kończy się czasami tak, jak wielką aferą korupcyjną, z którą Ukraina ma bardzo wielkie problemy. Więc decyzja zapadła, jeśli chodzi o rosyjskie pieniądze, nie dlatego, że ktoś chciał zrobić przyjemność Rosjanom, tylko liderzy europejscy zrozumieli, że jeżeli zostaną pieniądze rosyjskie zabrane, to Rosjanie mają ponad 200 miliardów euro z europejskich aktywów obecnych na Ukrainie. I to głównie są Niemcy, Włosi, Francuzi, Austriacy.